Dzisiaj opowiem o płucach. To jest narząd, który swoją aktywność w zegarze biologicznym ma między godziną trzecią a piątą rano. Czyli bardzo często osoby, które mają problem akurat z tym narządem, mogą o tej porze się budzić, mogą o tej porze odczuwać ataki duszności, mogą o tej porze mieć napady kaszlu. W ciągu doby przez płuca przechodzi około dziesięć tysięcy litrów powietrza. Z tego uzyskujemy trzysta sześćdziesiąt litrów tlenu. Powierzchnia płuc to jest około stu metrów kwadratowych i pojemność naszych płuc u osoby dorosłej to jest około czterech do pięciu litrów. Płuca wypełniają dwie podstawowe funkcje. Pierwsza z nich to jest funkcja oddechowa. Dzięki funkcjom płuc nasze ciało może otrzymywać tlen. Do płuc dochodzi krew tętnicza, ale specyficzna w stosunku do innych części ciała, ponieważ prawa komora wyrzuca krew tętniczą do płuc, ale taką, która jest pozbawiona tlenu. I dopiero kiedy pęcherzyki płucne otrzymują tlen, naczynia krwionośne, które otaczają pęcherzyki, dostają ten tlen i poprzez krew tlen może być rozprowadzany do pozostałych części ciała. I tąże drogą również z naszego organizmu wydalamy dwutlenek węgla. A druga funkcja naszych płuc to jest funkcja filtrująca, oczyszczająca. Czyli dzięki funkcji oddechowej możemy wyrzucać, możemy oczyszczać z różnego rodzaju wirusów, bakterii, jak również wydzielin, różnego rodzaju toksyn, poprzez kaszel, poprzez oddech, poprzez na przykład kichnięcie. I wyobraźcie sobie, że prędkość, którą może osiągać powietrze podczas kichnięcia, to jest sto sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. W medycynie chińskiej płuca to również narząd, który ma bardzo duży wpływ na nasze zatoki, na oskrzela oczywiście, ale również na naszą skórę i na błony śluzowe. Czyli zdrowe śluzówki między innymi są uwarunkowane zdrowiem naszych płuc. Zdrowa skóra również ma swoje podłoże w tym, czy płuca nasze pracują prawidłowo, czyli wszelakiego rodzaju sucha skóra, szybko starzejąca się, wypryski, alergie, atopie mogą mieć związek właśnie z elementem płuc. Zdrowe płuca to również odporność na infekcje. Osoby, które mają zaburzoną energię w przepływie meridianu płuc, mogą częściej zapadać na infekcje dróg oddechowych, na stany zapalne płuc, na stany zapalne oskrzeli, również na zapalenia zatok, na częste katary, no i również na problemy skórne. Często u osób z problemami płucnymi może występować zaleganie śluzu. Nadmiar śluzu, czyli nadmiar kaszlu, który oprócz tego, że blokuje nasze zatoki, może również wpływać na blokowanie uszu.
Te nadmiary śluzu bardzo często są wywołane z nieprawidłowym odżywianiem. Produkty śluzotwórcze, na przykład nadmiar nabiału, nadmiar jajek, nadmiar pszenicy może powodować, że gromadzi się nadmiar w płucach i stara się organizm później przez różnego rodzaju właśnie wykorzystywanie funkcji filtrującej wydalić śluz z naszego organizmu. Czyli kaszel może być naturalną reakcją obronną naszego organizmu. Bywa też taka sytuacja, kiedy organizm potrzebuje nawilżenia. I bardzo ważne jest, i płuca bardzo lubią, żeby pić odpowiednią ilość wody. Mało wody, wysychanie i podrażnianie układu oddechowego i nieprawidłowa funkcja. Dobrze jest, żeby nawilżyć nasze płuca, zjadać dużo marchwi, dużo kabaczka, brokuła, pietruszki, witaminy C. I oprócz tego oczywiście pamiętać o nawilżaniu. Medycyna chińska, zresztą tak jak i kinezjologia, przykłada ogromną wagę do emocji. I wiemy już, że konkretne narządy mają powinowactwo do konkretnych emocji. Dla płuc jest to smutek, jest to żal. Więc wszystkie osoby, które cierpią na problemy płucne, na problemy oddechowe, na problemy astmatyczne, mogłyby tutaj się przyjrzeć, czy przypadkiem emocje smutku, emocje żalu nie prowokują, nie wywołują, nie nasilają różnego rodzaju objawów ze strony układu oddechowego.